Cześć, witajcie w nowym vlogu. Ja właśnie zbieram się do pracy, zaraz muszę wyjechać, żeby się nie spóźnić, ale postanowiłam, że jeszcze się z Wami przywitam. Właśnie odprowadziłam Filipa do przedszkola, także lecę do pracy i odzywam się do Was później. Ja właśnie podjechałam pod blok i powiem Wam, że jestem wdzięczna, że w ogóle tutaj dojechałam, bo rano miałam bliższe spotkanie z sarną. I to było na tyle bliskie spotkanie, że niestety y, samochód ucierpiał. Sarna pobiegła dalej, także przynajmniej dobrze, że ona sobie nic nie zrobiła. Znaczy nie wiem, czy sobie nic nie zrobiła, bo może była w szoku. Zresztą ja też byłam w szoku. Oblał mnie pot, zrobiło mi się gorąco, serce mi waliło, ale dojechałam jakoś do tej pracy i powiem Wam szczerze, że teraz jak wsiadałam w auto, to również mnie od razu z automatu poziom stresu mi podskoczył, ale wiem, że nie jestem jedyną osobą, która kiedykolwiek wjechała w sarnę, więc po prostu nie wiem, ja już mam jakieś przypuszczenia, że chyba ten samochód jest jakoś, nie wiem, nie dla mnie, nie dla mnie, bo jak nie jakieś opony, to jakieś obtarcia, to teraz jeszcze ta sarna, wszystko, wszystko jest na nie z tym samochodem. Ja y, po prostu nie mam na to siły. Idę do domu, przytulę Filipa, bo nawet nie chcę myśleć, co by się mogło stać, gdybym jechała szybciej i nie zdążyła tak, tak wyhamować.
My już jesteśmy po obiedzie, zjedliśmy sobie na szybko taką pizzę, odgrzaliśmy po prostu z mrożonki. Mąż teraz poszedł zobaczyć szkody, jakich wyrządziła mi sarna. Ech, a ja biorę się za ogarnianie mieszkania, ponieważ dzisiaj musimy je właśnie tak dość gruntownie posprzątać, ponieważ jutro wyprawiamy Filipowi urodziny. W każdym razie właśnie dlatego, że jutro zapraszamy gości i dla Filipa, no to trzeba, wiecie, te mieszkanie ogarnąć, a wieczorem zacznę też przygotowywać pewnie jakieś tam przekąski, te, które oczywiście no mogą przeleżeć, bo wiadomo, niektóre muszą być na świeżo robione, ale niektóre mogą sobie przeleżeć swobodnie w lodóweczce i nic im nie będzie, więc to, co dzisiaj będę mogła zrobić, to po prostu zrobię, a to, co będę musiała zrobić jutro na świeżo, to też po prostu zrobię jutro. Także biorę się za sprzątanie, a Filip bawi się u siebie w pokoju, także mam nadzieję, że uda mi się troszkę ogarnąć. No dobrze, wiecie co, ja właśnie odłożyłam Filipa spać, zmywarka się wyprała, więc za chwilę ją opróżnię i teraz biorę się za przygotowanie jedzonka na jutro. Także biorę się i jak coś tam już zrobię, to może Wam pokażę. <laughs>
Potem małego palusieńka.
Proszę. A!
Hmm. Ała, boli mnie.
Ugryzł mnie, ugryzł.
No,
I co teraz będzie?
nic nie będzie, bo to...
Jak to?
Ała! Au! Puść tego węża ze mnie! Ała! Idź w... Co to jest? Ała! To twoje szeroko pascie. Ała! Ugryźcie ciało. I ty nie. Spójrz, może to wino dookoła.
No, zwinął się dookoła.
No bo węże, a węże muszą mieć zginięto. A wtedy jest odginięto. Ale bo jest fajne. Mama, znudziłam się. I za chwilę to wszystko.
Cześć, witajcie kolejnego dnia. Ja właśnie wyszłam do piekarni odebrać tort dla Filipa, ale kupię też jakieś pieczywko, no i pewnie jakieś ciasto jeszcze. Także właśnie idę to załatwić, żeby już mieć to z głowy. Wczoraj się do Was już nie odzywałam, bo jak skończyłam przyszykowywać te rzeczy, to było już strasznie późno, także uznałam, że nie ma sensu. Dobra, odebrałam tort, zakupy, także lecę do domu.
No dobrze, my już jesteśmy po urodzinowej imprezce Filipa. Filip zadowolony, dostał bardzo dużo prezentów różnych, e, także on jest zadowolony, to i my jesteśmy zadowoleni. E, jesteśmy już też po takim pierwszym ogarnięciu wszystkiego, to znaczy już przynieśliśmy wszystko do kuchni, e, wszystkie talerze, naczynia i w ogóle pochowałam już wszystkie rzeczy do lodówki, to co oczywiście powinno być w lodówce. W tle w ogóle słychać zmywarkę, bo już właśnie jedną włączyliśmy, ale będzie jeszcze jedna zmywarka. E, na pewno się zapełni, bo już widzę po tych rzeczach, które tutaj są. Także jeszcze dzisiaj pewnie włączymy drugą zmywarkę. Filipowi włączyliśmy teraz na chwilę bajkę, żeby właśnie móc tutaj trochę ogarnąć i żeby on sobie grzecznie posiedział. No, także ja odezwę się do Was pewnie jeszcze później. Ja odłożyłam Filipa spać i mimo że miał dzisiaj bardzo dużo wrażeń, to zasnął jakoś tak całkiem sprawnie, całkiem łatwo to dzisiaj poszło. Przytulił się po prostu, poleżeliśmy razem chwilę i zasnął. Także teraz idę, może obejrzymy coś z mężem, a później będę szła spać, więc pewnie odezwę się do Was jutro. Hej, witajcie kolejnego dnia. My dzisiaj tak sobie pozwoliliśmy trochę dłużej poleżeć, bo wiecie, jednak, no jednak jest niedziela, <laughs> więc dlaczego by nie? A co mamy dzisiaj w planach? Prawdopodobnie pojedziemy do babci mojego męża, ponieważ wiecie, jest dzień babci, więc y, chcielibyśmy ją odwiedzić. Mamy nadzieję, że, y, że nam się uda, y, bo wiecie, Filip już swoim dziadkom wręczył prezenty, natomiast no, mój, mój mąż też ma jeszcze babcię, więc y, chcielibyśmy pewnie ją odwiedzić i też jej coś tam podarować. Także y, jeszcze jesteśmy nieogarnięci, jeszcze jesteśmy w piżamie, także dopiero się budzimy do życia, można by tak powiedzieć, ale ogarniemy się, ogarniemy pewnie jeszcze trochę mieszkanie, bo muszę włączyć drugą zmywarkę, bo wczoraj już tego w końcu nie zrobiliśmy, bo było późno, więc dopiero dzisiaj to zrobię. No i po prostu zobaczymy, co tam będzie się działo.
Ale wysoko, co, Fifi?
No, a gdzie, a gdzie mogę
Idziemy dalej. Na samą górę.
My już właśnie wróciliśmy do domu, będziemy sobie zaraz się pewnie bawić trochę z Filipem. Pobawimy się jeszcze, bo jeszcze jest dość wcześnie, a co później to się zobaczy. No dobrze, ja wykąpałam Filipa, idę mu teraz trochę poczytać, pewnie znowu sobie zaświecimy tą latarkę. Właśnie, tą latarkę, którą on już tam pewnie rozbraja, więc lecę do niego, to będzie nasz taki czas, wiecie, wieczorkiem zawsze sobie coś czytamy, przytulamy się i sobie tak kończymy ten dzień. Także lecę do niego, a do Was może odezwę się jeszcze później. Ja już odłożyłam Filipa spać, a teraz sama przyszłam do łazienki się trochę ogarnąć, zmyć się, żeby, wiecie, to wszystko z, z siebie zrzucić. A jak się już tutaj ogarnę, może narzucę sobie jakąś maseczkę, a później z mężem sobie coś tam obejrzymy pewnie. A z Wami się już pożegnam. Mam nadzieję, że dzisiejszy filmik Wam się podobał. Jeśli tak było, to oczywiście proszę o zostawienie łapki, zasubskrybowanie mojego kanału. Do zobaczenia następnym razem. Pa!